Robimy dzisiaj roladki z kurczaka z marchewką i porem. Pyszne połączenie prostych składników. Na obiad dla całej rodziny. Myślę, że Wam posmakuje. Zapraszam na prosty przepis. Składniki wypisałam Wam również w opisie pod filmem. Zaczynam od przygotowania nadzienia farszu do moich roladek. Mam tutaj cztery pory, ale dlatego, że są bardzo małe, więc wzięłam cztery. Jakbyście mieli większy, to weźcie dwa, wystarczą. Kroję dość drobno, w cieniutkie plasterki, a marchewkę ścieram na tarce o grubych oczkach. trzy cztery marchewki, w zależności jakie duże macie. Na patelnię daję łyżkę, dwie masła i na maśle będę podsmażać pory. Do porów dodaję również startą marchewkę. Dodaję jeszcze trochę masła, ponieważ marchewki jest sporo. Nie chcę, żeby mi się przypaliła i chcę, żeby nabrała maślanego smaku. Warzywa smażę około dziesięć do piętnastu minut, aż będą miękkie i zmniejszą odrobinę swoją objętość. O właśnie tak, już są miękkie. Możemy doprawić czosnkiem. Dodaję dwa ząbki i oczywiście sól i pieprz. Mieszam wszystko i próbuję, czy już jest wystarczająco przypraw. Farsz wyłączam i studzę. Filety z kurczaka, mam sześć sztuk, rozkrajam na dwie części. Każdą jedną tak samo, żeby powstały mi dwa kawałki mięsa na roladki. Każdy kawałek mięsa tłuczkiem rozbijam na płasko. Posypuję solą i pieprzem z obu stron. I rozbijam tak każdy jeden.
Jak mam już wszystkie rozbite, to mogę nakładać farsz. Mam już przestudzony, nakładam łyżkę lub dwie farszu, ile mi się zmieści i zwijam roladki. Starajcie się boki również odrobinę zawinąć, ale nie jest to konieczne, farsz nie będzie wylatywał. Zawijamy tak każdy kawałek mięsa po kolei. Jak mamy taki, gdzie nam się troszeczkę rozpada w środku, to i tak zwijamy. Podczas panierowania później możemy sobie to y, poprawić i nie będą się rozpadać. Będziemy kotlety panierować jak zwykłe schabowe, czyli mąka pszenna, bułka tarta i jajko. I panierujemy. Najpierw w mące, delikatnie w tą stronę, w którą zawijaliśmy, żeby nie rozwinąć podczas panierowania. Następnie w jajku i w bułce tartej. Smażymy na patelni, na oleju. Na nie za dużym ogniu, żeby nam się nie paliły za szybko. Zobaczcie, nawet jak się gdzieś tam farsz wystaje, to on nie wypada. Bez problemu się obtoczy i usmaży. Zaczynam smażyć z łączeniem mięsa od spodu. Smażymy na rumiano z każdej strony.
Obracam trzy cztery razy, tak żeby każdy bok był obsmażony. Dosyć porządnie. Usmażone przekładam na pojemnik żaroodporny i dla pewności wstawiam do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni jeszcze na dziesięć minut. Oczywiście nie musicie tego robić, jeśli przekroicie swoją roladkę i sprawdzicie, czy jest już odpowiednio upieczona w środku, bo nie może być surowa. Ja jednak dla pewności te dziesięć minut zazwyczaj dopiekam. I gotowe. Możemy kroić. Zobaczcie, ile udało mi się upchnąć nadzienia. Będzie pysznie. Do tego tylko ziemniaczki i jakaś fajna surówka. Jak Wam się podobało, to udostępnijcie dalej mój przepis. Zaglądnijcie również na inne moje filmy. Na pewno znajdziecie sobie coś ciekawego do przygotowania.